Każdy na pewno widział mango. Tak wygląda mango, które możecie kupić w supermarkecie. Jest ono duże i soczyste. Nic specjalnego, ale jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwe tajskie mango, to pokażę Wam. Właśnie zamówiłam mango z Tajlandii i one się różni od tego, którego możecie kupić w supermarketach wszystkich. I tak wygląda mango z Tajlandii. Oczywiście mają kilka odmian mango, tak jak w innych krajach, ale to jest właśnie mango tajskie. Też ma podobnie tutaj końcówkę, ale różni się kształtem i wyglądem, jak widzicie. Też jest to mango, które jest takie ripe, czyli bardzo soczyste, już gotowe do jedzenia. I to jest też mango, które jest gotowe do jedzenia, ale widzicie, kolorystycznie się różni. Jest bardzo miękkie, mięciutkie, bo już jest gotowe do jedzenia. I te też jest już bardzo miękkie, gotowe do jedzenia. Ale kolor jest całkowicie inny, kształt jest też inny i smak będzie inny. Jak wiecie, mango to są owoce sezonowe, ale możecie je dostać w supermarkecie przez cały rok. Przykładowo te. Ale co musicie wiedzieć, to sezon mango rozpoczyna się w maju i ubiega końcowi we wrześniu, więc najlepiej jeść w tym okresie. Mango, które będziecie używać do lodów w szczególności, musi być właśnie ripe, czyli w szczycie dojrzałości, bardzo dojrzałe i będziemy musieli te mango zawsze zamrozić. Nie używamy świeżego mango, żeby zrobić lodów, czyli nie obieramy go ze skórki i od razu nie robimy lodów z tego mango, musimy je zamrozić, czy te, czy te używacie. Ok, pokażę Wam, jak pokroić nasze mango. Będziemy potrzebować deski, noża i oczywiście nasze mango. Każde mango będzie miało tą oto końcówkę, więc możemy ją odkroić, żeby mango nasze moglibyśmy postawić na desce. Te mango tajskie także ma tą końcówkę tutaj. Ok, odkroiliśmy końcówkę z naszego mango i jak tutaj widzicie, możemy postawić nasze mango teraz na desce. Każde mango ma w środku wielką pestkę, którą tutaj już widzicie. I ta pestka jest dosyć duża i przebiega ona przez całe mango praktycznie. Czy te tajskie mango ma w środku tą dużą pestkę. Więc co musicie zrobić? Mango ma takie zwane policzki. Dwa policzki, czyli w środku jest pestka i mamy dwa policzki, jeden z tej strony i drugi z tej strony. I co zrobimy, to będziemy nożem odkrajać policzki.
Pierwszy postawimy sobie nasze mango tutaj. I teraz, jak widzicie, te nasze mango ma ten policzek tutaj, z tej strony, odkroimy go i z tej strony policzek i też go odkroimy. W środku jest pestka. Więc co chcecie zrobić? Chcecie nakroić nożem, odkroić ten policzek, ale jeżeli przetniecie i jesteście za blisko pestki, to zwyczajnie możecie wyjąć wasz nóż i przemieścić go troszeczkę dalej od pestki i wtedy jeszcze raz ukroić, żebyście same odkroili sam ten policzek. I to samo zrobimy po drugiej stronie. Ok, już nacięliśmy nasz pierwszy policzek naszego mango i pokażę Wam, jak on wygląda. Tak to wygląda nasz pierwszy policzek nasze mango. Jak widzicie, nie ma tutaj pestki, jest sam miąższ i tutaj będziemy widzieć naszą pestkę w środku. I teraz będziemy ucinać drugi policzek. Ok, mamy teraz ucięte nasze dwa policzki mango. Jak widzicie, one są dosyć spore. Czyli dwa nasze mango i mamy tutaj po środku tą pestkę. Zaraz Wam pokażę, co zrobić z tą pestką. Okay, first what we need to do is cut lines with your knife through your juicy mango this way, all the way, and then, but when you're cutting those lines, you have to make sure not to cut through all the way to the skin. So you don't want to cut the skin, but you want to get all the way to the bottom of the mango. And then what we'll do, we turn our mango and we're gonna cut our lines this way. So we're gonna cut it this way now. So we've got little cubes. Ok, nasze mango jest już pokrojone. Co teraz musicie zrobić, to po prostu przekręcić nasze mango. I jest ono już pokrojone. Tak jak widzicie, mamy już nasze mango pokrojone. I w zależności co robicie, możecie po prostu je jeść takie jak jest w tej chwili, albo możecie je mrozić, jeżeli robicie lody. Teraz możecie jeść wasze mango, zwyczajnie brać takie właśnie małe kawałki i jeść, jeżeli wasze mango jest dobrze dojrzałe, albo możecie po prostu użyć łyżki i wyłuskać nasze mango w ten sposób. To zależy od Was. Jest następna metoda, którą na pewno widzieliście, że po prostu bierzecie wasze mango, szklankę i w szklance opieracie mango o szklankę i to wszystko wchodzi do waszej szklanki, wasze mango w ten sposób. Tak naprawdę to ta metoda jest bardzo messy, Czyli taka jest, że no wszędzie będzie nieporządek przez to, bo wszystko będzie, wszędzie te mango wasze będzie leciało wam ze szklanki, także nie polecam tej metody szklanki i mango. Możecie spróbować sami i dać znać w komentarzach. Bardzo łatwo się wyjmuje tego mango teraz łyżką, także polecam zdecydowanie tą metodę. My będziemy robić lody z nich, więc będę je mrozić, więc wrzucam je do pojemniczka tutaj, które wrzucę do zamrażarki. Tutaj widzicie, jeżeli używacie łyżki, żeby wyłuskać naszego mango, to nie mamy za bardzo tutaj nic straconego, tak naprawdę to sama skórka pozostała. Oczywiście tutaj mamy nasze mango z pestką, czyli tą pestkę tutaj, którą wycięliśmy, jak widzicie, i oczywiście tego nie chcemy stracić, co pokażę Wam, jak obrać tą pestkę. Pierwsze obierzemy skórę z naszej pestki. Nasza skóra już jest obrana, więc po prostu tutaj odetniemy kawałek. Jak natniemy się na pestkę, zwyczajnie musimy od tej pestki odejść i wyciąć jak tylko się da najwięcej mango, żeby zachować, a pestkę wyrzucamy oczywiście. To jest nasza cała pestka, jak widzicie, jest dosyć duża. I tu jest jeszcze nasze mango, które Cassie pokaże nam mango z Tajlandii. Cassie, pokaż mango. Pokaż. To jest mango z Tajlandii. What do you think?
Good.
Good.
<laughs> Good.
Good mango, okej. Obierzemy te mango i będziemy próbować go. I zobaczymy, jak będzie smakować w porównaniu z tym normalnym mango, które możecie kupić w supermarkecie każdym. Obierzemy go i spróbujemy.
Yes, no.
Pokaż. Obierzemy go i spróbujemy, ale wygląda inaczej. Okay. To mamy mango. Mam te dwa mango. To jest właśnie tajskie po lewej stronie, a to jest takie normalne mango, które możecie kupić w każdym supermarkecie. Jak widzicie, to jest dużo większe, te tajskie jest troszkę mniejsze, ale kolorystycznie są bardzo podobne. I mamy nasze mango, czyli te długie, podłużne jest tajskie, a te takie kwadracik to jest te zwykłe, co możecie kupić w supermarkecie i będziemy go próbować. Sophia, try it. So first you try the Thai one. Ok, próbujemy tajskie mango i próbujemy mango te, co możecie kupić w supermarkecie.
There is a difference. There is a difference, but only a very small difference.
Sofia mówi, że jest różnica, tylko to bardzo mała, minimalnie. Okay, mogę potwierdzić, że te tajskie mango smakuje lepiej jednak niż te normalne. Także jeżeli będziecie mieli szansę, żeby spróbować te tajskie mango, zdecydowanie polecam. Okay, mamy nasze mango i teraz zamrozimy je na całą noc, zanim zaczniemy robić wcześniej, musi to być bardzo dojrzałe mango, żeby zrobić nasze lody.